Zakupy zrobione, mamy w bagażniku. Część bierzemy do domu, żeby przygotować na podróż, typu, wiecie, świeże bułeczki i tak dalej. Część zostawiamy już w bagażniku, bo nie będziemy, słuchajcie, tego wnosić do góry. Ym, I co? No a teraz jesteśmy, słuchajcie, na stacji benzynowej. Mamy bak zatankowany do końca, do pełna. Yy, mamy godzinę, poczekajcie, zaraz Wam powiem, czternasta trzydzieści dwa. Mamy pełny bak. Idziemy się pakować. I słuchajcie, o gdzieś osiemnastej trzydzieści, troszeczkę wcześniej wyjedziemy, bo szybciej się już teraz robi ciemno, to już nie, nie ta sama pora co latem. Yy, osiemnasta trzydzieści gdzieś wyjeżdżamy i będę się do Was odzywać z trasy. Także taki dzisiejszy dzień, ale jak widzicie jesteśmy, znaczy ja jestem, bo mojego męża jeszcze <laughs> nie widzieliście dzisiaj. Jestem pełna energii i mam nadzieję, że tej energii mi starczy na długo. Ani z pełną energią, pełnym bakiem ruszamy przed siebie. Plejciuś, gdzie masz swoją walizkę? Hmm? Pakuj się. Play. Plejciuś, pakuj się. Właśnie tak, Plejciuś. Właśnie tak. Pierwsza rzecz spakowana.
Hej kochani, witamy Was bardzo serdecznie już w Chorwacji. Jesteśmy w Chorwacji, mamy godzinę ósmą czterdzieści siedem. Przejechaliśmy na razie tysiąc trzysta kilometrów. Ale słuchajcie, jeszcze przed nami około cztery i pół godziny jazdy. Jesteśmy na stacji benzynowej Ina jest nazwa. Chyba nie ma tutaj, a może tam widać. Jesteśmy mega zmęczeni, ale słuchajcie, jedziemy do celu. Także odezwiemy się do Was, jak będziemy już na miejscu. Zaraz ja wsiadam za kółko, będziemy się zmieniać. Także, znaczy no już po, pojechaliśmy tak naprawdę na spółkę. Ja jechałam pięćset kilometrów, mój mąż teraz pojechał siedemset kilometrów i zaraz ja znowu wsiadam, także tak wiecie, po połowie. No, także widzimy się później. Jeszcze chciałam Wam powiedzieć, że na granicy mieliśmy sprawdzane dowody oczywiście osobiste, papiery covidowe i dokumenty od pojazdu. No, a jak już wyjechaliśmy, słuchajcie, za granicę, to mieliśmy puste drogi. Słuchajcie, nikt nie jedzie w tamtą stronę, praktycznie są puste drogi, także mam nadzieję, że mi się teraz dobrze będzie jechało. No i widoki zaczną się przepiękne, także no, do później.
Jakie stepy akermańskie piękne. Jadąc tutaj napotkaliśmy trochę trudności. Nigdy wcześniej się z czymś takim nie spotkaliśmy, ale wiadomo, mamy październik, mamy jesień. Zjawiska pogodowe tutaj, słuchajcie, są różne, ale po to tutaj jesteśmy właśnie, żeby doświadczyć tej przygody. I słuchajcie, pierwsza przygoda, jaka nam się przytrafiła jadąc tutaj, to zamknięty tunel Sveti Rok. To jest taki najpopularniejszy, najbardziej znany tunel właśnie w Chorwacji. Jeżeli jedziemy do Dalmacji, przejeżdżamy przez tunel Sveti Rok, no to jest, słuchajcie, taki klasyk. Przejeżdżaliśmy przez niego nieraz, a tym razem okazało się, że tunel jest zamknięty i jest zamknięty z powodu wiatru. I musieliśmy, słuchajcie, niestety troszeczkę postać w korku, co zobaczycie za chwilę.
Zaraz się dowiemy.
Cały ten korek był puszczony inną drogą, także tym razem do Dalmacji jechaliśmy górą. Droga szła przez taką miejscowość jakby nad tym tunelem i no nigdy, wiecie, nigdy tamtędy nie jechaliśmy, bo zawsze pokonywaliśmy tą drogę właśnie przez tunel. No ale takie właśnie zjawiska nas tutaj spotkały. Był zamknięty ten tunel Sveti Rok, ale bardzo dobrze, że nam się udało, słuchajcie, inną drogą tutaj dojechać. Jadąc dalej, zobaczyliśmy znak, że Paski Most jest zamknięty. Paski Most to jest jakby jedyna droga, którą można dojechać na wyspę Pag. Inną drogą to jest, słuchajcie, tylko prom. Jeżeli rzeczywiście ten most byłby zamknięty, to byśmy, słuchajcie, tutaj nie dojechali. Byśmy musieli gdzieś szukać noclegu tam i czekać, aż go otworzą, co by było straszne. Ale na szczęście albo się cofać, słuchajcie, nie wiadomo ile kilometrów do promu. Nie wiadomo też, czy prom pływa przy takiej pogodzie, więc to też nie jest tak do końca pewne. Na szczęście, słuchajcie, ten paski most był otwarty, ale powiem Wam, że ledwo, ledwo nam się udało przez ten paski most przejechać, bo bardzo dużo dróg jest pozamykanych właśnie z powodu wiatru.
O, wyjęłam swoją.
No.
Ty, zbuju.
Wieje. No tutaj są tak piękne widoki. Ale wzburzony Jordan. Jezu, jak wieje.
Moja ulubiona podwyżka. Dobra.
Przestaw mi to na tajne. Pól.
Udało nam się przejechać Paski Most. Na szczęście był otwarty, bo jakby był zamknięty na amen, <laughs> to nie wiem, co byśmy zrobili. Naprawdę. Jedziemy teraz sobie tutaj, zobaczcie, jak pięknie, ale tak wieje, <laughs> że mój dzielny mąż po prostu tutaj daje radę i prowadzi samochód przy tym wietrze. Bo ja to już jestem tak spanikowana, że, że już na dzisiaj mi wystarczy atrakcji. Nie przeżyłam chyba jeszcze takiego wiatru.
Jeszcze z samochodu nie wysiadłeś. <laughs>
No jeszcze nie, nie no, wysiadłam kilka razy.
Ja myślę, że na wakacjach mamuś największy stres, jaki przeżyłaś, to na Biokowo.
Ale trzeba będzie wysiąść, nie?
No, Solana Pak. Stąd jest nasza ulubiona sól, którą zawsze używam w filmikach. I tak reklamuję tą sól. Jest najlepsza na świecie. O, a tutaj ją wydobywają, zobaczcie. Tutaj właśnie na tych, na tych polach, znaczy polach. To jest na wodzie. Takie specjalne konstrukcje. Teraz nie zobaczycie, bo trzcina przeszkadza.
Tam widok na Pag.
No, tam jest Pag. A my znowu będziemy się wspinać po wzgórzach krętą drogą, żeby dojechać do naszej miejscowości.
Play. Ale mimo.
Ale już jesteśmy bliziutko.
Na pogodę wdechę, to też głowa mi już tak zaczęła rozbolała, że uwa.
Smart Protection, nie wiem.
Nasz mostek został z tyłu. Tutaj też wieje. Ale musimy się jeszcze wspiąć tam na te góry.
Patrz, jak ptaki szybują.
No, co to fruwa. Żebyśmy tylko dali radę się tutaj wspiąć.
A teraz będzie agrafka.
O matko kochana.
Ja tu zakręty kręcę, a tu wiatr mnie jeszcze atakuje, no wiecie co, o, pięknie. Tam zobacz, z tym, naprawdę, z tą chmurą na, na, na głowie wygląda super.
Mhm.
Ale pięknie.
Mhm. Nasza księżycowa wyspa. Tylko mogłoby tak nie wiać.
Tam.
Wiatru na dzisiaj mamy dosyć. Nieźle nas wystraszył i mamy stresu na dzisiaj już dość. A jeszcze tutaj mój mąż mi powiedział, że ta miejscowość, w której będziemy mieszkać, jest najbardziej wietrzną miejscowością na Pagu, więc super się składa. Zobaczymy, ale miejmy nadzieję, że to przejdzie, bo tutaj są takie wiatry, że, że <clears throat> po dwóch, trzech dniach mijają i jest spokój, więc miejmy nadzieję, że się przez weekend wypogodzi. Znaczy, że przestanie wiać, bo pogodę mamy śliczną. Świeci słoneczko, jest ciepło w miarę, mamy piętnaście stopni. Nie ma upału, ale świeci słońce, to najważniejsze. Tylko wietrze, uspokój się już, bo cały Adriatyk wzburzony. Zaraz nas tu zdmuchnie.
Ko- ko- Kołderka, no.
Kołderka dzisiaj pofalowana na Adriatyku. Jak jest spokojny Adriatyk, to, to wygląda jak taka satynowa pościel. A teraz, słuchajcie, jest taka właśnie trochę pofalowana.
A to jest, to jest ta, to jest yy, moja kołdra.
<laughs>
Jak śpię. To się właśnie z nią dzieje. Ale mnie piecze w
Ciężko było nam tutaj dojechać. Bardzo dużo musieliśmy się nakombinować, żeby znaleźć jakieś obejścia, jakieś drogi, żeby rzeczywiście tutaj y, dojechać. Jak jechaliśmy, to strasznie wiało. Ja, słuchajcie, byłam przerażona, y, bo tutaj naprawdę te wiatry bywają niebezpieczne. Y, mam nadzieję, że gorzej nie będzie. Rano powiem Wam, że morze było y, mniej wzburzone, teraz już znowu bardziej wieje. No ale słuchajcie, tak jak Wam mówiłam, to jest przygoda, więc yy, podążajmy za przygodą. Zobaczymy, co nam zaoferuje yy, Chorwacja jesienią. Nawet słuchajcie, teraz jak yy, do Was nagrywam, już siedzę w apartamencie, hula wiatr. Yy, ja jestem, słuchajcie, zachwycona, powiem Wam szczerze. Naprawdę. Ja czekałam na, ten, na tą chwilę, żeby tutaj być przez dwa miesiące, żeby przyjechać znowu no, tutaj na to pustkowie. To zdecydowanie jest najpiękniejsze miejsce, jak dla mnie, w Chorwacji. Więc mam nadzieję, że będziecie nam towarzyszyć w tej przygodzie, bo filmików będzie się stąd pojawiać dużo.
Na pewno nagram Wam warunki pogodowe, jakie tutaj panują teraz i jak to wygląda. Oczywiście to nie jest standard, że tak bardzo wieje, tylko po prostu mamy teraz właśnie taki okres, to się nazywa bura, że wieje silny wiatr i on trwa kilka dni, później się wycisza. Ale właśnie przez ten silny wiatr są drogi pozamykane, są tunele pozamykane, właśnie wszystko z powodu silnego wiatru, więc nie jest to takie proste tutaj dotrzeć, kochani. A więc ja już się na ten filmik z Wami żegnam. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie. Do kolejnych. Pa!